Chwała Bogu, bracia, siostry. Chcielibyśmy do naszych rozważań odczytać Słowo Boże, które zapisane jest w Ewangelii Jana w rozdziale 1. I odczytam dwa wiersze. Wiersz 5 i 9. A światło świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Odczytane Słowo Boże mówi o dwóch pewnych sferach naszego życia. Mówi o światłości i o ciemności. I czytamy tutaj, że światłość stąpiła na świat. Biblia powiada, że światłość stąpiła do ciemności, które ogarnęły świat. Światłość stąpiła do ludzi chodzących i żyjących w ciemności. Mówi o tym prorok Izajasz, zarówno w 8, jak i w 9 rozdziale. Wiemy dokładnie, czym jest światłość, czym jest ciemność, jakie znaczenie ma dla naszego życia. Jednakże nie o takiej światłości chciałbym mówić dzisiaj i nie na taką światłość zwrócić naszą uwagę. Biblia mówi o tej światłości, ciemności, którą widzimy swoimi oczyma, ale również mówi i przede wszystkim zwraca uwagę na ciemność i na światłość w sensie przenośnym, w sensie duchowym, a nie dosłownym. I o takiej ciemności i światłości chciałbym dzisiaj mówić. Czym jest, drodzy, ciemność? Co znaczy, że cały świat, jak mówi prorok Izajasz, że wszyscy ludzie są pogrążeni w ciemności? Gdy spojrzymy poza okno, widzimy światłość, widzimy widno, dzień, widzimy dokładnie wszystko. Ale Biblia mówi o ciemności, w której wszystko i wszyscy są pogrążeni. Drodzy, ciemność w nauczaniu Biblii oznacza przeciwieństwo świętego i doskonałego Boga. Ciemność w Biblii jest sferą oddzielenia od Boga i nieznajomości Boga. Ciemność jest obrazem sfery grzechu, w której rządzi diabeł i moce ciemności. Jak czytamy w liście do Efezjan w 6 rozdziale. Życie ludzi w ciemności, drodzy, to życie znajdujące się pod wpływem diabła, pod wpływem własnego ja. Oraz, jak mówi apostoł Jan w pierwszym liście, pod wpływem pożądliwości ciała, pożądliwości oczu i pychy tego życia. Życie w ciemności to życie, które rządzi się własnymi prawami.
Ludzie żyjący w ciemności to ludzie, którzy sami decydują o tym, co słuszne, a co złe. To ludzie, którzy próbują nauczać i nauczają, że dla każdego dobrem czy złem jest to, co każdy za dobro czy zło uważa. I nie jest, drodzy, to tylko wymysł dzisiejszego świata. Gdyż jak czytamy Biblię, również miało to miejsce w okresie Starego Testamentu i mówi o tym między innymi prorok Izajasz w 5 rozdziale, wierszu 20. Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy zamieniają ciemność w światłość, a światłość w ciemność, zmieniają gorycz w słodycz, a słodycz w gorycz. Biada tym, którzy we własnych oczach uchodzą za mądrych i we własnym mniemaniu za rozumnych. Czym jest światłość? W nauczaniu Biblii, tak jak już wspomniałem, światłością jest Bóg. Ten Bóg jest nie tylko światłością, ale jest również jedynym źródłem światła. Mówi apostoł Jan w pierwszym liście, w pierwszym rozdziale, wierszu 5. Świętość, drodzy, światłość i światłość, o której czytamy w Biblii, jest sferą boskości. Jest sferą życia w społeczności z Bogiem, według Jego świętego prawa, w bezwzględnym posłuszeństwie Jego woli i Jego świętemu Słowu. W Bożej światłości, mówi Pismo Święte, nie ma miejsca dla ciemności. I pewnego dnia w ciemności tego świata pojawiła się prawdziwa światłość, mówi Biblia. Oto sam Bóg, drodzy, w osobie Syna swego wstąpił na świat, aby wyzwolić ludzi z mocy ciemności, z mocy grzechu, z niewoli szatana. Prorok Izajasz w 42 rozdziale tak mówi o tym. Wiersz 6. Ja, Pan, powołałem Cię w sprawiedliwości, ująłem Cię za rękę, strzegę Cię i uczynię Cię pośrednikiem przymierza z ludem, światłością dla narodów, abyś otworzył ślepym oczy, wyprowadził więźniów z zamknięcia, z więzienia tych, którzy siedzą w ciemności.
I co się stało? Jakie były skutki pojawienia się Bożej światłości w ciemnościach tego świata? To światło, ta światłość, która stąpiła z nieba, zaczęła poruszać setki serc ludzkich żyjących w ciemnościach grzechu. Wielu zaczęło przechodzić do sfery światłości. Wielu zaczęło wyznawać i wyznaje swoją wiarę w Jezusa, chlubiąc się tym, że należą do Boga. Jednak, jak Słowo Boże mówi, jak pokazuje to życie, historia, jak naucza tego Pan Jezus, nie wszyscy z tych, którzy uważają się za żyjących światłości, są ludźmi prawdziwie odrodzonymi. Nie wszyscy z nich są dziećmi Bożymi. Gdy rozpoczął się, czy były początki powstawania ruchu Odnowy w Duchu Świętym, nawiązaliśmy z młodzieżą taki pewien kontakt z jedną z takich grup skupiających głównie studentów. Będąc na kilku spotkaniach tej grupy, wiecie, byłem pod wrażeniem sposobu prowadzenia tych spotkań. Byłem pod wrażeniem modlitw, które ci ludzie zanosili, wypowiadali. Aż do pewnego dnia, gdy spotkaliśmy się z liderami tego ruchu i rozmawialiśmy na temat Słowa Bożego. Na koniec zapytałem jedną rzecz. Czy macie pewność zbawienia? I odpowiedzieli, że nie. Ponieważ nikt nie może mieć pewności zbawienia, a kto mówi, że jest pewien, że będzie zbawiony, to żyje w pysze i zarozumiałości duchowej. Ale czy tak mówi Słowo Boże, drodzy? Gdy Duch Święty wypełnia serce człowieka, to przede wszystkim obdarza go Bożym pokojem i daje mu pewność, że jest dzieckiem Bożym. Apostoł Paweł w liście do Rzymian w 8 rozdziale pisze, że ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Ten to Duch świadczy wespół z Duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy. Apostoł Jan w pierwszym liście, w 5 rozdziale pisze, że to napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. Pan Jezus w swoim kazaniu na górze, w rozdziale 7 Ewangelii Mateusza wypowiada takie słowa w odniesieniu również do tego matu. Nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca mego, który jest w niebie. Pan mówi, wielu przyjdzie do mnie i powie, Panie, myśmy chodzili w Twej światłości. Myśmy byli wspaniałym przykładem, wzorem dla ludzi tego świata.
A Pan Jezus im powie: idźcie precz ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Nie znam was, ponieważ nie pełniliście woli Ojca mego. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje, że wielu ludzi przechodzi z ciemności do światłości, ale nie wszyscy tak naprawdę są tą światłością w tym świecie. Są Bożą światłością. Dlaczego? Dlatego, że nie wszyscy wraz z Chrystusem ukrzyżowali ciała swoje wraz z namiętnościami i żądzami swoimi, mówi apostoł Paweł w liście do Galacjan. Nie wszyscy umarli dla żywiołów tego świata, dla grzechu, dla swojego ja. By teraz, jak czytamy w drugim liście do Koryntian w 5 rozdziale, by teraz już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony. Konsekwencją takiego sposobu prowadzenia życia jest i będzie wnoszenie do tego nowego życia z Bogiem elementów starego życia. Będzie łączenie sprawiedliwości z nieprawością. Będzie łączenie świątyni Bożej z bałwanami. Będzie łączenie społeczności wierzących z niewierzącymi. Jak mówi apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian w 6 rozdziale. Jeżeli tak, to zaczynamy traktować swoje chrześcijaństwo i będziemy traktować swoje chrześcijaństwo, nie widząc w tym nic złego. W tym momencie w swoim życiu osobistym, jak i religijnym będziemy opierać się nie na czystym, doskonałym i świętym Bożym Słowie, które jest tą Bożą światłością w ciemnościach tego świata. Ale będziemy opierać się na własnych uczuciach, pożądliwościach i przyjemnościach, które coraz bardziej będą oddzielać nas od Boga, pozbawiając pierwszej naszej miłości do Boga i do bliźnich, pozbawiając tej żywej, prawdziwej gorliwości, żarliwości i poświęcenia, jakie wypełniały nas, gdy poznaliśmy Chrystusa, dlatego, który swoje życie oddał za nas. I tak, drodzy, jak mówi Pan Jezus do zboru w Sardes, dziś wielu chrześcijan, być może ty czy ja, masz nadal imię, że żyjesz, a może już jesteś albo stałeś się umarły.
Pod przykrywką chrześcijaństwa wielu zaczyna prowadzić życie, drodzy, według obecnego wieku świata tego. Według jego zwyczaju, jak mówi Paweł, naśladując, żyjąc i postępując według ducha działającego wśród synów nieuległości, nieposłusznych wobec Boga i Ewangelii. Jak czytamy w drugim rozdziale listu do Efezjan. Za dobre czy za złe dzisiaj wielu chrześcijan zaczyna uważać to, co według nich jest tym, a nie to, co Biblia mówi, że jest dobrem czy złem. Dzisiaj wielu zaczyna uważać i dalej myśli, uważa, że jest światłością w tym świecie, gdy tak naprawdę światłość w ich życiu stała się już dawno ciemnością. Pan Jezus w Ewangelii Łukasza w 11 rozdziale, drodzy, ostrzega przed tym i mówi w wierszu 35. Bacz więc, by światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. Bacz więc, bo gdy nie będziesz baczył na to, pewnego dnia będziesz myślał, że masz światło Boże w swym życiu, ale będzie ono ciemnością, jak mówi Słowo Boże. W drugim rozdziale listu do Rzymian apostoł Paweł pisze, że uważa siebie samego za wodza ślepych, za światłość dla tych, którzy są w ciemnościach. Ale sam żyjesz i postępujesz tak, jakbyś był w ciemności. I swymi uczynkami przyczynia się do tego, że poganie bluźnią imieniu Bożemu. Czytamy o tym w wierszach od 19 do 24. Tymczasem, drodzy, życie w sferze Bożej światłości i bycie tą światłością w tym świecie nie jest chlubieniem się swoim chrześcijaństwem, ale jest takim sposobem prowadzenia życia w tym świecie, w którym świat będzie widział Chrystusa. To jest życie w światłości Bożej. To się dzieje wówczas, gdy Boża światłość prawdziwie wypełnia całkowicie życie człowieka. Wtedy ona ukazuje w tym życiu Chrystusa. Pewnego razu w jednym z krajów afrykańskich był misjonarz i zwiastował Chrystusa, zwiastował Ewangelię. I w pewnym momencie ci ludzie przerwali, zaczęli krzyczeć: my widzieliśmy Jezusa.
On był zaskoczony zupełnie. No jak? Przecież Jezusa nie ma tutaj. Jak mogliście widzieć Go? I wtedy zaczęli mówić, że dawno przed Nim był u nich człowiek, który żył z nimi, mieszkał, który był z nimi. I gdy on zaczął opowiadać Ewangelię o Jezusie, to to, co mówił, oni zobaczyli w życiu tego człowieka. I powiedzieli, Jezus był wśród nas. Gdy Jan i Piotr stali przed radą faryzeuszy, w pewnym momencie jest napisane, że zobaczyli, że byli z Jezusem. Czy ci, którzy dzisiaj otaczają ciebie, który mówi, że masz Bożą światłość w swym życiu, że jesteś Bożą światłością, widzą w tobie to Boże światło, którym jest Chrystus? Jeżeli nie, to te światło, tak być prawdę mówiąc, być może jest już ciemnością, albo nigdy tak naprawdę nie wypełniło twojego, mojego życia. Życie w światłości, jak mówi Słowo Boże, to życie w całkowitym oddzieleniu od wszelkich wartości tego świata. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w 6 rozdziale naucza tego. To życie według nowych, drodzy, świętych Bożych wartości, w całkowitym poddaniu w posłuszeństwo i prowadzenie Ducha Świętego i świętego Słowa Bożego. To życie godne Ewangelii Chrystusowej i Boga, który nas powołuje do swego królestwa i chwały, ku zupełnemu Jego upodobaniu, wydające owoc w każdym dobrym uczynku i wzrastające w poznawaniu Boga. Czytamy w liście do Tesaloniczan i w liście do Kolosan. W swym kazaniu na górze, w innym miejscu, Pan Jezus powiedział: wy jesteście światłością świata. I dalej On mówi, że ta światłość, która jest w was, ma być widoczna przed wszystkimi ludźmi. W jaki sposób światłość Boża może być widoczna w moim życiu? Czy poprzez moje słowa, gdy stanę na ulicy i powiem, patrzcie na mnie, oto Boża światłość ze mnie tryska, wypełnia mnie? Zobaczcie, jak wielka ta światłość jest we mnie. Nie. Ta światłość ma być widoczna poprzez sposób prowadzenia naszego życia. Poprzez nasze dobre uczynki, mówi dalej Pan Jezus. Aby ci, którzy widzą nasze uczynki, chwalili Ojca, który jest w niebie.
I na tym polega życie w Bożej światłości. Boża światłość sprawia, że człowiek spoglądający na tego, który jest nią wypełniony, zaczyna chwalić Boga. Nawet wtedy, gdy Boga nie zna, nie służy i nie chce mu żyć dla Niego. Ale zaczyna oddawać chwałę Bogu. Tak mówi Słowo Boże. W liście do Efezjan apostoł Paweł w 5 rozdziale, miał odczytać kilka wierszy, mówi tak. Bądźcie więc naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane. Chodźcie w miłości, jaki Chrystus umiłował was i siebie samego wydał za nas jako dar i ofiarę Bogu ku miłej wonności. Nie bądźcie tedy wspólnikami ich. Byliście bowiem niegdyś ciemnością, a teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jako dzieci światłości, bo owocem światłości jest wszelka prawda, dobroć i sprawiedliwość. Dochodźcie tego, co jest miłe Panu i nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej karćcie. W liście do Tytusa apostoł Paweł w 2 rozdziale z kolei pisze w wierszu 11 takie słowa. Albowiem objawiła się łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli, oczekując błogosławionej nadziei objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Chrystusa Jezusa, który dał samego siebie za nas, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud na własność, gorliwy w dobrych uczynkach. W uczynkach, które ukazują Bożą światłość w życiu człowieka. I o takich uczynkach między innymi apostoł Paweł mówi w liście do Rzymian w 12 rozdziale. Chciałbym, abyśmy wspólnie odczytali jeszcze ten fragment Słowa Bożego od wiersza 9. Miłość niech będzie nieobłudna. Brzydźcie się złem, trzymajcie się dobrego. Miłością braterską jedni drugich miłujcie. Wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku, w gorliwości nie ustawając, płomienni duchem Panu służcie. Nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, modlitwie wytrwali, wspierajcie świętych w potrzebach, okazujcie gościnność, błogosławcie tych, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Weselcie się z weselącymi się, płaczcie z płaczącymi. Bądźcie wobec siebie jednakowo usposobieni. Nie bądźcie wyniośli, lecz się do niskich skłaniajcie. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Nikomu złem za złe nie oddawajcie.
Starajcie się o to, co jest dobre w oczach wszystkich ludzi. Jeśli można, o ile to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Najmilsi, nie mścijcie się sami, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Albowiem napisano, pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go, bo czyniąc to węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Nie daj się zwyciężyć ciemności, ale ciemność światłością zwyciężaj. Czy światłość, drodzy, która zstąpiła w swoim czasie z nieba, dziś wypełnia nasze życie, nasze serca? Czy ona, wypełniając twoje serce, porusza innych ludzi żyjących wokół ciebie, przyczyniając się do uwielbienia imienia Bożego? Czy też może ta światłość stała się już tobie ciemnością? Być może stając się przeszkodą w szukaniu Boga innym, wzbudzając w sercach innych, nie wzbudzając, przepraszam, w sercach innych poznania Boga i uwielbienia Jego imienia? Czym dzisiaj jest światłość w twoim, w moim życiu? Apostoł Paweł mówi, obudź się, który śpisz, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Oto Boże pragnienie dla twojego i mojego życia. Jeżeli zwróci swój wzrok, swe serce ku Jezusowi, jeżeli pójdziesz za Nim, jeżeli będziesz trwał w Nim każdego dnia, poddając się w całkowite posłuszeństwo Jego woli, Jego słowu, wtedy Pan Jezus powiada, nie będziesz chodził w ciemności, ale będziesz miał światłość żywota. Wtedy będziesz wydawał wiele owocu, przyczyniając się swymi uczynkami do uwielbienia Ojca, który jest w niebie. I czytamy o tym w Ewangelii Jana w 8 i w 15 rozdziale. Niech to światło, które stąpiło w swoim czasie z nieba na ziemię, niech to światło dziś coraz obficiej wypełnia nasze serca, aby było ono widocznym dla tych, którzy nas otaczają. Dążmy do tego, wołajmy do Boga, aby On nas przemieniał, ożywiał i wypełniał swą obecnością tak bardzo, aby ludzie, z którymi przebywamy, patrząc na nas, mogli powiedzieć: oto jest w nich Jezus. Amen. Powstańmy do modlitwy.